Siemanko, z tej strony Davo. Dzisiaj chciałbym przedstawić wam krótkie info dotyczące mojej nowej serii, czyli Minecraft jeden kropka osiem, czyli jak, gdzie, co. Od razu przepraszam za to czyli, ale tak właśnie nazywa się ta seria. A więc tak, kiedy ona wyjdzie? Wyjdzie, myślę, że pierwszy odcinek będzie w poniedziałek, bo jak wiecie, w poniedziałek ma wyjść nowa beta, czyli Minecraft jeden kropka osiem, ale to się jeszcze zobaczy. Mojang robi różne rzeczy, więc ja ich nie trzymam za słowo i będę kręcił właśnie wtedy tą serię. Będzie to najzwyczajniejszy let's play, tylko po prostu w wersji jeden kropka osiem, czyli będą tam jaskinie, będzie dwa nowe moby, jak wiecie, i ogólnie seria będzie, jak mi się wydaje, ciekawsza, a więc yy, to by było na początek. Ogólnie, co ile będzie się pojawiał odcinek, nie mogę wam powiedzieć dokładnie, bo może być tak, że będę miał wenę i może będę miał czas, a może też nie będę miał czasu, więc myślę, że będą się regularnie pojawiać, ale nie zapewniam oczywiście. Okej, kolejna sprawa. Hmm. Pisz, możecie mi pisać wasze sugestie na temat tego, czy mam nakręcić tą serię, czy nie. Jak chcecie, bo to od was zależy, bo po co miałbym ją kręcić, jeżeli nikt by jej nie oglądał. Jeżeli chcecie, żeby ta seria się ukazała, dawajcie łapki w górę do tego filmiku. Jeżeli nie, no to dawajcie łapki w dół. Jeżeli słyszycie jakieś inne dźwięki oprócz mojego głosu, to sorki, ale to już nie ode mnie zależy. Hmm, myślę, że chyba wszystko przedstawiłem, co miałem powiedzieć. Zapraszam do subskrypcji. Jeżeli chcesz być na bieżąco, to właśnie subskrybuj, dawaj łapki w górę, komentuj i to by było na tyle, więc na razie, cześć.